Mam.
Jakiego masz Leona na przykład?
Nie, nie, w sumie mam Project F. Yasuo.
Tylko. Nie
Poczekaj, co?
Project Leona masz, czy nie? Raczej nie.
Co to jest ten?
Nie mam w ogóle Leony.
Okej, to tam idź czym chcesz, ja idę Lucianem, bo muszę być siódemka.
To jest ten Ferek.
I dostajesz 6300, już dostałem te 6300.
Tak, dostałem.
A i tak 14 tysięcy mam i robię siódemkę na Lucianie i kupuję chyba tego nowego czempa.
Mam Project Z, mam Project Rengara, mam Project Yasuo.
Flery, Flerek?
Mhm.
Nie wiem, bo mi tam wszystko jedno, mogę Thrashem, mogę Blitzcrankiem.
Okej, jak chcesz, jak chcesz, no masz Blitzcrankiem, a to jak chcesz tam.
Nie, Blitzcrankiem to totalnie.
Dwie subskrypcje, no to na pewno nie ten.
Rakan, Pyke. Chcesz bardziej tankownego, czy bardziej agresywnego?
Wiesz co mamy, nie no, jak chcesz, możesz tego Blitzcranka albo Thresha.
Donate chyba. A to fajnie, no.
Thresha?
Ciąga możesz.
Coś przyciąga.
Mhm.
Dobra. Blitzcranka zbanuję, bo nie lubię. Nie lubię grać. To mogę Thresha, jak chcesz. Albo na przykład Rakana. Ale Rakan to bardziej stunuje.
Pozdro od Flerka, pozdro od Flerka 30 zł.
Lecimy.
Thresha? Okej, dobra.
Dzięki, Flerek. Serio? Trzy dychy wysłałeś?
No kurde, trzy dyszki waleczny, nice.
Trzy dychy mi wysłałeś?
No, wysłał. <laughs>